Widzimy rzeczywistość taką, jaką jesteśmy, nie taką, jaką ona jest. Tak, widzisz świat takim, jakim ty jesteś, a nie takim, jakim jest świat naprawdę. Bo zauważcie, każdy z nas żyje w zupełnie innej rzeczywistości. Każdy ma, z nas ma zupełnie inną perspektywę. Dwie osoby przeżywające tą samą sytuację mogą wyciągnąć z niej totalnie inne wnioski, myśleć, że przeżyły coś innego, pamiętać inaczej te wydarzenia i tak naprawdę emocjonalnie się też zupełnie inaczej do nich ustosunkować. Widzimy rzeczywistość taką, jaką jesteśmy my. Więc jeżeli jesteś osobą, która widzi zło dookoła siebie, która widzi tylko negatywność, która interpretuje zachowania innych ludzi względem siebie negatywnie lub zakładając tylko i wyłącznie jakieś negatywne intencje ze strony innych osób, że ktoś chce dla ciebie tylko i wyłącznie źle, no to takiej rzeczywistości będziesz doświadczać. Jeżeli natomiast będziesz do ludzi podchodzić z sercem, z otwartym sercem, z miłością, z, z otwartością, z miękkością, z uśmiechem, z chęcią widzenia w nich tych dobrych rzeczy, to będziesz dosta- doświadczać rzeczy dobrych od ludzi. I tak zawsze się zdarzy jakiś... Nie będę się wypowiadać na internecie. Zawsze się zdarzy ktoś, kto, kto tak, kto będzie przeciwnością tego, o czym tutaj mówimy. Ale większość twojej rzeczywistości będzie właśnie opierała się na doświadczeniu dobrych ludzi, miłych. Będą ci się przydarzały pozytywne rzeczy.